Cześć, witamy Cię w Fit Mamie. Razem z Kasią i Basią pokażemy Ci dzisiaj, jak zabezpieczyć odcinek lędźwiowy, który jest bardzo obciążony po ciąży. Zresztą w ciąży już też, nie czarujmy się. Co jest najważniejsze, Basiu?
Tak jak przy odcinku szyjnym, tutaj też jest istotne, żeby wyjść z mechanizmów ciążowych, czyli tak naprawdę wyjść z tego przodopochylenia miednicy i wrócić do ustawienia fizjologicznego. Oczywiście.
Przerwę Ci na sekundkę. Mówiłyśmy już parę razy o tym przodopochyleniu. Jak ono wygląda? Bo wiesz, Ty wiesz, ja wiem.
Obrazowo rzecz ujmując, spojenie łonowe oddala się od pępka, czyli wchodzimy w taki mechanizm po prostu wypinania pupy do tyłu.
Pani też musi wiedzieć. Mhm. Tak.
I jest to tak naprawdę sylwetka kobiety ciężarnej. W tym momencie jest ona potrzebna, natomiast później przesuwa nam to środek ciężkości, górna część tułowia przesuwa się przed dolną, co powoduje nieprawidłowe obciążenie i napięcia.
Tak, brzuch. No tak, bo brzuch też zaczyna opadać.
Jeżeli chodzi o zabezpieczenie tego odcinka po ciąży, bardzo ważne jest, żeby przywrócić mu stabilność, czyli taki kompleks miedniczno-lędźwiowy, można tak powiedzieć, czyli prawidłowa praca miednicy względem odcinka lędźwiowego kręgosłupa.
Mhm.
Bazą jest do tego prawidłowe napięcie mięśni głębokich dna miednicy, czyli tak naprawdę mięśni, które w dużej mierze zawiadują tymi mięśniami.
Okej, Basia, zabezpieczamy odcinek lędźwiowy. Co robimy?
Zaczynamy od prawidłowej pozycji stóp. Stopy są na szerokość bioder, równolegle. Następnie kolana i biodra. Staramy się, żeby wszystko było w jednej linii. Tutaj też możemy sobie tak naprawdę stanąć bokiem do lustra i ocenić, jak wygląda nasza sylwetka. Następnie staramy się napiąć mięśnie głębokie dna miednicy poprzez charakterystyczne już wstrzymywanie strumienia moczu i delikatnie podwinąć jakby pod siebie miednicę. W pierwszym momencie może się to wydawać dziwne, może być niewygodnie, natomiast musimy nauczyć się tego ruchu i prawidłowego napięcia, żeby móc zabezpieczyć ten odcinek w czynnościach dnia codziennego tak naprawdę.
Mhm. Też takie napięcie powoduje, że brzuch się zmniejsza, nie? No bo to jest takie napięcie, tak, że wciągając pępek do kręgosłupa optycznie robimy się takie tu szczuplejsze.
Same plusy.
Na pewno daje to nam zabezpieczenie właśnie przy tych wszystkich ruchach, które wykonujemy w ciągu dnia, żeby odcinek lędźwiowy kręgosłupa nie był zawieszony jakby w próżni. Działa na niego oczywiście przecież cały czas grawitacja, także jest to istotne.
Łatwo to wyczuć, trzymając ręce na biodrach. Po
Tak.
Tak, tutaj na kolcach biodrowych
prostu trzeba te biodra
Łapiąc miednicę kostną jesteśmy w
również. Mhm.
przekręcić, opuścić kość krzyżową do ziemi.
stanie sobie tą postawę zweryfikować, tak.
No nie?
Tak.
I tak naprawdę jest to baza wyjściowa do pozostałych ćwiczeń, a już samym ćwiczeniem będzie funkcjonowanie chociażby przez kilka chwil w tej pozycji w ciągu dnia. Czyli spróbujmy sobie przyjąć taką pozycję i na przykład pochodzić. To już będzie bardzo istotne.
Mhm.
Spróbujmy na przykład z napięciem i świadomym ustawieniem miednicy umyć naczynia albo wyprasować coś. I to już będzie bazową rzeczą do tego, żeby na to nałożyć kolejne ćwiczenia i obciążenie.
Tak, bo to znowu takie czynności dnia codziennego wystarczają do tego, żeby jakiś nawyk w sobie wyrobić.
Tak, żeby zredukować tak naprawdę jakieś patologiczne nawyki, które mogą prowadzić gdzieś do jakichś urazów.
Mhm. Tutaj w siedzeniu też oczywiście o tym pamiętamy, tak? Pamiętajmy, że jak siadamy, to nie jest moment, kiedy można odpocząć od właściwej pozycji.
Tak.
Nie, w siadzie też pilnujemy, żeby te głębokie mięśnie jednak nas chroniły.
Tak. Tutaj oczywiście zmienia się jakby troszkę nasze ustawienie, dlatego że punkt podparcia jest też trochę inny, prawda? W staniu są to stopy, tutaj dodatkowo jest to jeszcze miednica, pośladki, w tym przypadku na piłce, ale może to być również krzesło. I również takim formą ćwiczenia będzie wykonywanie podwijania miednicy pod siebie. Na piłce będzie nam na pewno wygodniej, dlatego że piłka dodatkowo ten ruch ułatwia.
Tak.
Natomiast na krześle też jesteśmy w stanie taką pozycję przyjąć i wykonać. Ważne jest, aby górna połowa ciała nie ruszała się. Staramy się wykonać mały ruch, tylko miednicą i naprawdę ten ruch jest bardzo niewielki.
Tylko miednicą.
Im będzie on większy, tak naprawdę będzie się przenosił wyżej, a zależy nam na tym, żeby zastabilizować odcinek lędźwiowy.
Mhm. Też trzeba pamiętać, że nie możemy tutaj wpadać w skrajności. Jeżeli nigdy nie ćwiczyłyśmy tych ruchów, to nagle one nie mogą być przerysowane tak bardzo mocno do przodu i z kolei mocne wygięcie do tyłu. To wszystko ma być łagodne. Tak naprawdę mamy to czuć my. To nawet nie musi być widoczne. Czasami te ruchy, ja zauważyłam u kobiet, są tak minimalne, że ja ich nie widzę. Często poprawiam, a tu się okazuje, jak przyłożę rękę, że rzeczywiście ona podwija.
Tak.
I to jest ten maks. Trzeba wyczuć, że jest napięcie, że ono nie jest drażniące, ono też nie przeszkadza, tak? I kiedy to, bo to tak mnie się łatwo mówić, ale zazwyczaj momentem, kiedy już za dużo czegoś kobieta robi, to jak zaczyna spinać inne mięśnie ciała, że ten ruch powoduje u niej napięcie w całym ciele. No tego nie możemy, do tego nie dopuszczamy, tak?
Tak.
Lepiej parę razy więcej zrobić tych delikatnych ruchów, niż 4 razy mocnych. Pamiętajmy, że powrót do formy po ciąży jest takim dłuższym etapem, tak? Kasia, ty możesz o tym powiedzieć, ty masz dwójkę dzieci, dwie cesarki, no i sport zawodowy, no chylę czoła.
No jest to na pewno wieloetapowy powrót. Fizjologii się nie oszuka, ja nie mogę wyjść ze szpitala i wrócić na tor lodowy, bo to jest nienormalne, nie dałoby się tego zrobić.
No co tak mówię, małymi kroczkami. Każdy etap musi przejść, minąć. Najpierw musimy dojść do siebie fizjologicznie, potem mięśniowo, odbudowywując właśnie tak jakby od wewnątrz się musimy nabudowywać.
Tak.
Bo najprościej jest wziąć duży ciężar, zrobić porządne, nie wiem, bicepsy czy nogę i to nas będzie trzymać, a w środku jesteśmy luźni i drgamy cały.
Tak. Tak, często to jest ta taka powierzchowność, bo moda na to, żeby być fit, pięknym, zgrabnym, no każda z nas chce. Tym bardziej, że po ciąży czujemy się różnie i jednak te względy naszej atrakcyjności bardzo wpływają na naszą psychikę. I jakby to trzeba zrozumieć, natomiast no, nie można budować takich zamków na piasku, tak? Organizm musi być zdrowy i silny od zewnątrz i wtedy ten cały budulec zewnętrzny można robić. Natomiast częstym błędem jest zbyt szybkie wyzwanie dla organizmu w postaci mocnego treningu, a zaniedbanie tych podstawowych, tak? Bo my tutaj o tych ćwiczeniach to mówimy o wielkich podstawach, ale bez których się nie obejdzie.
Tak.
To trzeba przejść. To trzeba przejść, jeśli potem chcemy rzeczywiście iść z fit mamą, z treningami, odchudzać się, wzmacniać, ujędrniać. To jest kolejny etap. To
Tak, to są ćwiczenia, które można wykonywać, nie wiem, karmiąc dziecko, zmywając, prasując, wykonując masę codziennych czynności, bo one nie są wyczerpujące praktycznie w ogóle. To są ćwiczenia, które pozwalają nam ustabilizować swoją sylwetkę, swoją pozycję i od tego tak z solidnej podstawy możemy ruszyć w świat.
ruszyć dalej, nawet zostać olimpijką.
Nawet zdobyć medal.
<laughs> Dziękujemy Ci bardzo. Do zobaczenia następnym razem.